Witam bardzo serdecznie słuchaczy w części czwartej. Kim właściwie jest Lucyfer? Ludzkie linie krwi nie widzą pełnego obrazu. Ukryta ręka wyjaśnia, że ludzkie linie krwi, nawet na najwyższych poziomach, nie widzą pełnego obrazu. Gdzie zindywidualizowani członkowie grupowej duszy Lucyfera zachowują świadomość, że są tutaj na ziemi, aby zapewnić katalizator do wniebowstąpienia, oni sami są umownie zobowiązani do stworzenia negatywnej części wniebowstąpienia jako części ich kontraktu, co prawdopodobnie da im motywacja do przejścia przez intensywny trening i wysiłek, jaki wkładają w tworzenie zła. Członkowie ludzkich rodów, również pokoleniowych, wcielają się bez pełnej wiedzy o celu swojej duszy. I tak powinno być, bo gdyby członkowie rodu ludzkiego mieli taką pełną świadomość, prawdopodobnie nie byliby w stanie grać w grę, która została stworzona. Ludzkie linie krwi w istocie nie są częścią grupowej duszy szóstej gęstości, która przybyła tutaj, aby zapewnić katalizator, ale są raczej częścią grupowej duszy trzeciej gęstości Jahwe, pracującej nad wzniesieniem się do wyższych wymiarów. Wystarczy, jak mówi ukryta ręka, aby wierzyli, że chcą rządzić światem i osiągnąć dominację nad światem poprzez Novus Ordo Seclorum, czyli nowy porządek świata. Zeznanie Swali, demaskatora Illuminati, którego spotkaliśmy w poprzedniej części, potwierdza to. Do 38 roku życia byłam programistą w tej grupie i jako taki byłam świadoma wielu podstawowych celów programowania. Uczyłam innych trenerów, aby lepiej i wydajniej wykonywali swoją pracę, a jako były członek grupy całkowicie zaprzedałam się ideologii, która mnie motywowała. Stałam się doskonała w tym, co robiłam. Powód? Wierzyłam, że grupa będzie rządzić światem za życia moich dzieci. W rzeczywistości powiedziano mi, że moje dzieci będą przywódcami nowego porządku świata, który zostanie wprowadzony w połowie tego stulecia. Uczono mnie tego od niemowlęctwa. Moi rodzice w to wierzyli, przywódcy wokół nas nauczali i wierzyli w to. A rzeczy, które widziałam, z pewnością pokazały świetną organizację i skupienie wysiłków na tym celu. Jakie rzeczy, które widziałam, wskazywały na to?
Było kilka, a oto Ann. Widziałam, jak duże pieniądze były wykorzystywane do finansowania projektów tej grupy, fundusze, które napływały z całej półkuli północnej i świata. Kurierzy zostali wysłani do zakątków globu, a wiele czołowych instytucji finansowych było żywotnie zainteresowanych wprowadzeniem tego nowego porządku świata. Zostało to omówione na spotkaniach kierownictwa, pokazywano członkom grupy na filmach, takich jak ziarniste filmy, które widziałem w latach 60., pokazujące duży okrągły stół z 13 członkami siedzącymi wokół niego, a słowa to są twoi przywódcy wypowiedziane, gdy członkowie powstali i przysięgli wierność, nadchodzi nowy porządek. Nie będę wymieniać postaci pokazanych w tym filmie, aby uniknąć roszczeń o zniesławienie, ale były one dobrze znane, wpływowe i wielu z nich stało za systemem bankowym współczesnego świata. Dominacja nad światem nigdy nie była realnym planem. Najwyraźniej wśród ludzkich rodów pielęgnowano przekonanie, że ich grupa osiągnie dominację nad światem. Jednak dla duszy grupy Lucyfera istniało nieodłączne zrozumienie, że dominacja nad światem nigdy nie nastąpi. To była główna część oszustwa ze strony grupowej duszy Lucyfera, aby skłonić ludzkie rody do gry, tak aby ich własne, leżące u podstaw kontraktu cele wniebowstąpienia zostały zrealizowane. Jednym z głównych zadań duszy grupowej Lucyfera na planecie było stworzenie struktury, która podsyciłaby to oszustwo poprzez rozległe i wszechstronne metodologie programowania kontroli umysłu, które, jak mówi nam Svali, są wdrażane od niemowlęctwa dla członków ludzkich rodów. To zaprogramowanie, jak wyjaśnia Svali, jest niezwykle surowe. W rzeczywistości zostało to nawet potwierdzone przez niewidzialną rękę, o czym rozmawialiśmy w poprzedniej części. Czytając świadectwo Svali, które gorąco polecam osobom zainteresowanym sposobem funkcjonowania Illuminati, zaczynam rozumieć ogrom sieci, z jej mechanizmami kontroli i równowagi, która sprawia, że przypadek kogoś takiego jak Svali jest tak niezwykły. Przekazała światu rewelacyjne i wręcz nieprawdopodobne wiadomości z pełnego zakresu działania Illuminatów na planecie. Teraz wydaje mi się rozsądne, że nie słyszeliśmy tak szeroko od bardzo wielu demaskatorów linii ludzkiej krwi. Pomimo faktu, że podobno miliony ludzi należących do tych linii krwi żyją dziś na Ziemi. Jak rozumiem, życie Svali jest nadal zagrożone i jak sama przyznaje, nie może być do końca pewna, czy całkowicie pozbyła się programowania.
Wciąż próbuję cofnąć wpływ uczenia się kłamstw przez całe życie, kłamstw, w które kiedyś wierzyłam całym sercem. Kłamstwa, które nawet teraz utrudniają odróżnienie prawdy od fikcji, naukę od faktów. Po odkryciu, że wspierająca ideologia, która napędza iluminatów, opiera się na kłamstwach i intensywnym programowaniu umysłu, jesteśmy w lepszej pozycji, aby zrozumieć, w jaki sposób obecność tak samolubnej i zasadniczo złej wiedzy była w stanie uchwycić wierność tak wielu ludzi. W dalszej części możemy zagłębić się w zasady leżące u podstaw takich systemów myślowych. Niesubstancjalność lucyferianizmu. Z zeznań ukrytej ręki nic nie wskazuje na to, że grupowa dusza Lucyfera faktycznie uważa lucyferianizm lub inne powiązane ezoteryczne tradycje za część wyższej, duchowej prawdy. Zastanów się, czy praktyki ezoteryczne, takie jak lucyferianizm, mogą mieć jakąkolwiek treść, jeśli ich natura jest zakorzeniona w dwoistości. Nadszedł wreszcie czas, aby zbadać zasady stojące za lucyferianizmem, tym, co Svali nazywa iluminizmem. A skoro już przy tym jesteśmy, dorzućmy do tego satanizm lub inne jego pochodne. Istnieją podobieństwa i różnice między nimi wszystkimi, a nawet różnice zdań co do podstawowych zasad leżących u podstaw każdego tytułu. Wyszukiwanie tych zasobów wiedzy w internecie ostatecznie prowadzi do większego zamieszania niż jasności i uważam, że jest ku temu powód, który omówię w dalszej części. Ten esej nie ma na celu zbadania historycznych korzeni każdego z nich ani różnych sposobów, w jakie ich gałęzie splątały się ze sobą na przestrzeni czasu. Skupimy się raczej na fundamentalnych podstawach, które zwykle leżą u podstaw tych tradycji i na tym, jak odnoszą się one do misji grupowej duszy Lucyfera. Najpierw spójrzmy na opis Svali na temat religii lub filozofii jej grupy iluminatów, którą nazywa iluminizmem, której początki sięgają daleko wstecz w historii. Aby zrozumieć programy kultu Illuminati, należy najpierw zrozumieć trochę strukturę i filozofię organizacji. Iluminaci to grupa ludzi, którzy wyznają filozofię znaną jako iluminizm lub oświecenie. Iluminaci zostali nazwani kilkaset lat temu, ale ich korzenie i historia sięgają starożytnych tajemniczych religii Egiptu, starożytnego Babilonu, a nawet Mezopotamii. Z tych starożytnych religii, praktykowanych potajemnie przez setki lat, powstały grupy ezoteryczne, które nadal praktykowały obrzędy, tradycje i inkulturacje przeniesione z pierwotnych grup.
Na przestrzeni wieków grupy te praktykowały otwarcie w niektórych krajach i potajemnie w krajach, w których chrześcijaństwo lub inne religie sprzeciwiały się ich praktykom. Niektóre z grup, które wyrosły z tych starożytnych korzeni, obejmowały zakon, templariuszy, różokrzyżowcy, bafetomizm oraz druidzi. Grupy te były prekursorami lub korzeniami współczesnego iluminizmu. Oryginalni przywódcy iluminatów postanowili wziąć to, co uważali za najlepsze praktyki każdej rdzennej religii, połączyć je w zasady, a następnie uporządkować te zasady zgodnie z określonymi wytycznymi. Filozofia kontroli. Jeśli podążamy za nar ukrytej ręki, że grupowa dusza Lucyfera jest główną istotą odpowiedzialną za szerzenie zła na planecie, wówczas iluminizm staje się nie tyle kultem czczącym Lucyfera, ile rodzajem filozofii, który służy jako wysoce skuteczny system tajnej globalnej kontroli. Kontrolę tę należy rozumieć dwojako. Przede wszystkim kontrola nad członkami Illuminati jest utrzymywana przez duszę grupową Lucyfera, aby podążać za ich wskazówkami zgodnie z mandatem Lucyfera. Po drugie, ludzkie linie krwi, dysponujące wystarczającą ilością ukrytej wiedzy, jak również pokoleniowymi pozycjami bogactwa i władzy, np. rodziny królewskie, są uprawnione do wyruszenia na kontrolę reszty świata, w ich misji znanej jako Novus Ordo Seclorum, czyli Nowy Porządek Świata, misja, która, jak zauważono w poprzednio, nie została ostatecznie zaprojektowana przez Lucyfera, aby odnieść sukces. Jak opisała powyżej Zwali, filozofia ta została przejęta ze starożytnych ludzkich praktyk lub kultów, które mogły wyrosnąć organicznie z grup ludzkich, nieco niezależnie od działania grupowej duszy Lucyfera. Najłatwiejszym sposobem zorganizowania się i narzucenia siebie grupie dusz Lucyfera była stopniowa infiltracja tych grup w czasie, zwłaszcza tych tajnych, których sama tajemnica ułatwiłaby im realizację ich celów poprzez przejęcie hierarchii. Dokładne badanie historyczne tych tajnych stowarzyszeń może wykazać, że niektóre z nich miały pozytywne pochodzenie. Jeśli tak, to dlaczego miałyby być tajnymi stowarzyszeniami? Oto jeden z możliwych przykładów. Grupa ludzi otwarcie praktykowała głęboką wiedzę ezoteryczną dotyczącą dźwięku, światła, energii i manifestacji.
Bardziej bojowa grupa atakuje ich i teraz stara się udaremnić te praktyki, ponieważ uniemożliwiają tej bojowej grupie przejęcie kontroli. Pierwsza grupa musi publicznie wyrzec się tych praktyk pod karą śmierci. Grupy mogą zabrać swoje praktyki do podziemia i kontynuować je w tajemnicy, aby zachować wiedzę i moc, przekazać je swojemu potomstwu i miejmy nadzieję, że pewnego dnia ponownie przedstawią światu. W niektórych przypadkach tą bojową grupą był Kościół katolicki. Jak zauważa Swali, niektóre praktyki stały się ukryte dopiero w wyniku prześladowań chrześcijaństwa lub innych dominujących religii w niektórych krajach. Oczywiście dzięki Kościołowi katolickiemu chrześcijaństwo stało się mechanizmem kontrolnym, który nie był oparty na własnych zasadach miłości, akceptacji i przebaczenia. Zdobył ogromną władzę i bogactwo na świecie. Czy to możliwe, że grupowa dusza Lucyfera na długo przejęła chrześcijaństwo również na najwyższych poziomach? Z pewnością wyjaśniałoby to skrytą naturę Watykanu i szerzącą się pedofilię na wszystkich poziomach. Chrześcijaństwo, doświadczane przez historię jako mechanizm kontrolny, jakim jest Kościół rzymskokatolicki, wywołało naturalny sprzeciw ze strony ludzi, którzy opierają się kontroli lub mówieniu, w co mają wierzyć, zwłaszcza ze strony Kościoła, który celowo tłumi wiedzę, aby zachować kontrolę nad ludźmi. Ci, którzy sprzeciwiali się taktyce kontroli Kościoła, której przykładem były krucjaty i inne podobne środki, mogą być skłonni postrzegać upadłego anioła Lucyfera jako bohatera zamiast Boga. Ze swoim pierwotnym pojawieniem się węża w ogrodzie Eden, jak zauważyliśmy w tej serii, Lucyfer jest scharakteryzowany jako wyzwoliciel, jak również zwiastun wiedzy. Należy jednak zadać sobie pytanie. Jeśli lucyferianizm naprawdę polega na dawaniu wolności i wiedzy ludzkości jako całości, tak jak zrobił to Lucyfer w ogrodzie, czy też chodzi bardziej o to, by jednostka mogła robić, co chce, jak zalecał Aleister Crowley, z pełnym lekceważeniem, a nawet potępieniem konsekwencji. Religie. Mentalność służenia sobie. Pomimo tego, że Kościół katolicki jest mechanizmem kontrolnym, chrześcijaństwo poprzez nauczanie Jezusa Chrystusa opiera się na mentalności służenia innym.
Bez względu na to, jak rozwodnione i fragmentaryczne stały się jego słowa w oficjalnej, zatwierdzonej Biblii, wciąż budzą miłość, miłosierdzie i pokorę wśród tych, którzy je czytają. Złota zasada, czyń innym tak, jak chciałbyś, aby oni czynili tobie, jest niewzruszonym centralnym punktem i pozostaje przewodnią zasadą prawdziwych i oddanych chrześcijan. Stoi to w wyraźnej sprzeczności z innymi tradycjami, o których mówiliśmy. Niezależnie od różnych niuansów lub wyraźnych różnic między lucyferianizmem, satanizmem, różokrzyżowcami, bafetomizmem, druidyzmem lub niezliczonych innych ezoterycznych, okultystycznych lub tajemnych kultów religii, praktyk, istnieje jeden wyraźny zestaw rozróżnień, który pomaga nam oddzielić ziarno od plu. Czy promują orientację na służbę sobie, mentalność my i oni, program kontroli? Czy dopuszczają się krzywdy innych, czy znajdują wartość w oszukiwaniu i zapominają o tym, że wszyscy jesteśmy jednością? Jeśli tak, praktyki te nie są zakorzenione w gruncie bytu. Są niematerialne, są wytworem ograniczeń świadomości trzeciej gęstości, zrodzonymi z ignorancji i zakorzenionymi w strachu. Ich esencja nie przetrwa i nie może przetrwać w wyższych królestwach egzystencji, ponieważ dwoistość jest niezbędną konstrukcją, aby te praktyki miały jakikolwiek sens, a w wyższych królestwach dwoistość nie ma uzasadnienia, ponieważ jedność panuje jako ostateczna prawda. Odróżnianie Lucyfera od lucyferianizmu. Należy zrozumieć, że grupowa dusza Lucyfera w żaden sposób nie wierzy w lucyferianizm ani żadną inną filozofię służenia sobie jako ostateczną prawdę. Po prostu przyjęli pewne dyscypliny i praktyki w swoim wcielonym życiu tutaj na Ziemi, które pomogą im wypełnić ich misję rządzenia planetą i sprowadzenia zła jako katalizatora naszego wzrostu. Niektórzy będą twierdzić, że uzgodniony czas ich panowania nad planetą Ziemia dobiegł końca, ale to dyskusja na inną okazję. Ukryta ręka wyjaśnia kilka razy, w co wierzy jego grupowa dusza, co jest prawdziwym celem ich działalności tutaj na Ziemi, a oto An. Różnica między nami a tobą w grze polega na tym, że wiemy, że gramy. Miliony, miliony lat temu przekroczyliśmy niskie negatywne wibracje. Jesteśmy światłem i jesteśmy miłością.
Jest to dla nas bardzo trudne duchowo, aby stworzyć całą tę negatywność, ale robimy to, ponieważ was kochamy i ostatecznie jest to dla waszego najwyższego dobra. Można powiedzieć, że jest to nasza ofiara, którą złożyliśmy, aby służyć jedynemu nieskończonemu Stwórcy i wam, naszym braciom i siostrom w jednym. Pogląd, że Lucyfer stworzył całe cierpienie na planecie dla naszego dobra z miłości, której nie możemy sobie jeszcze wyobrazić, był punktem spornym dla wielu słuchaczy, którzy uważają tego rodzaju wypowiedzi ukrytej ręki za bądź protekcjonalny, arogancki i pompatyczny. Chociaż mogę szanować te uczucia i nadal jestem otwarty na możliwość, że ukryta ręka nie jest prawdziwym źródłem tej wiedzy. Niemniej jednak utrzymuję, że to, co ukryta ręka mówi tutaj, jest prawdą. Że na wyższym poziomie sprzyjanie złu na planecie w sposób, który przyczynia się do naszego przebudzenia i wniebowstąpienia, musi ostatecznie pochodzić z życzliwego źródła pochodzącego z królestwa, które jest usytuowane ponad dualnością. To dlatego, że narracja niewidzialnej ręki konsekwentnie ucieleśnia niedualistyczną perspektywę, uważam, że jego słowa są tak przekonujące. W następnym i prawdopodobnie ostatnim segmencie omówimy, w jaki sposób możemy wykorzystać świadectwo ukrytej ręki, aby zbliżyć się do naszego wspólnego celu, jakim jest wzniesienie się. Z miłością i światłem. Dziękuję za wysłuchanie.